Zobacz. O, oj, to teraz trzeba Kasi pokój zrobić, bo jak już ma tyle zabawek, to ja... O, schodki są, zobacz. Żeby mogły wchodzić lale. Wow, to dopiero prezent. Kropka.
Tata.
No tata kupił, tata najfajniejsze prezenty kupuje, co? Ach, ten tata.
Oh, Mama.
No.
Mama.
Wow, Kasiunia, ale ekstra, co? I zobacz, i drzwi, i okna, i wszystko. I się drzwi otwierają, patrz jak fajnie, co? Później mama ci to wyczyści trochę. Trochę zabrudzone. O, a zobacz tu, aniołku, co tu mamy w środku. Ile, ile osób tu mieszka, zobacz. I babu jest nawet, i Bobas, i mama, i tata. I kto jeszcze jest? I jeszcze zobacz, Kasia nawet jest.
Mama.
O!
Echo. A. O. A. A. Sa. Sa. A. Sa. Nia.
I łóżko piętrowe nawet, wow, bo to są bliźniacy te na żółto ubranie.
O.
To są bliźniacy, tu szafkę mają swoją i tu, i, i siedzonko. I jeszcze jedna drabinka. Nie wiem, czy to jakaś zabawka chyba. Zobacz, i nawet babu jest. O, jeszcze jedna babu. Babu Irenka i babu Magda. <laughs> Masz, Kaśka. Trzymaj.
Baba.
I Bobas, och jej, wszystko jest. Kasia, co trzeba. Naprawdę. Tylko kropki nie ma.
A, kukanie.
Mieli zwierzątek. Jakie meble. Uj, a co to? Ten? O. Jeden nawet dziadzia jest.
Dadu.
Dziadziu? No? A co to? Też takie łóżko. Łóżko, kołderka. O, a zobacz, nawet jest butelka dla dzidzi małej.
Baba.
Zobacz, tu dla tego bobasa butelka. Widzisz?
Bo.
No. I kibelek jest nawet, Kaśka. Patrz, jaki elegancki. Jak siusiu będzie chciała, albo kubkę twoja lala, tak? Aha. A tu mamy salon wypoczynkowy i kuchnię. O, jakie sofy! <laughs> Patrz, zobacz, aniołku, wszystko jest tu. Oj, kropka, ty lepiej tu nie zaglądaj, bo zaraz będziesz chciała coś ukraść. Masz, Kasia.
Mm. Mm. Mm.
Czekaj, mama sięgnie rączką tam dalej, bo wyciągamy, co jest. Mm, zobacz, jaka kuchnia. Wow! To się wszystko otwiera, zobacz, jakie fajne, co? Mm-hmm, nawet lepsza kuchnia niż mama ma. Hop. <laughs> O, jedny bobas wypadł. Trzeba go włożyć tu. To ci dopiero. O. Czekaj, mama tam rączkę wsadzi i wyciągniemy, co tam jeszcze jest. Zobacz, stolik. Ty chyba nie zamierzasz tutaj... O, to takie do herbatki lania, zobacz, widzisz?
A.
Mhm. Halo?
Tata.
Aha. Wiesz co, ja nie wiem, no u nas tak nie wieje na podwórku, nie? Znaczy, no jest trochę wiatr, ale żeby jakoś tak aż bardzo mocny, ale co, że ten grill się nie będzie palił, tak?
Babo.
No wiem, bo Jarek już wyjął mięso z zamrażarki, mamy rozmrożone, tam kupiłam wczoraj warzywa i ten.
Baby.
No wiesz, chyba że macie inne plany, może chcecie.